Hortensja w odmianie Vanille-Fraise. Początek kwitnienia jest wrzesień, ale ona była przycięta późno, więc dopiero teraz zaczyna kwitnąć. Takie kwiaty powinny przy normalnym cięciu, takim wczesnowiosennym, powinny się pojawić w lipcu. A tu mamy końcówkę września. No ale kwiatostan jest taki jak powinien, czyli śnieżno-biały na początku, a później w trakcie kwitnienia wybarwia się od dołu do góry na taki ciemno-różowy kolor. Tutaj mamy dwa zagony tej hortensji. Też zaczyna dopiero kwitnąć, także jakbyście chcieli takie kwitnące jeszcze teraz dostać sadzonki, to możecie wejść na naszą stronę internetową w w w kropka flower myślnik garden kropka p l i tam są sadzonki do kupienia, zarówno takie dwuletnie, jak i trzyletnie, takie jak tutaj właśnie te kwitnące to są trzyletnie sadzonki w trzylitrowych doniczkach.